Na zachodniej północy znajduje się miasteczko Cyncynos, gdzie przybywa mnóstwo ludności z naszego rejonu. Wrogowie już upodobali sobie tę piękną krainę i planują ją zgładzić. Nie pozwól, aby doszło do rzezi. Oczywiście twój wierny sprzymierzeniec baron Rychu III wędruje za nami i dzięki jego intuicji znalazł potajemnie przejście, aby zaatakować wroga z zaskoczenia. Pamiętaj, wróg dysponuje ogromnymi siłami, co utrudnia nam zadanie. Do boju!
Do usług.
Słucham. Na rozkaz.
Słucham. Tak jest.
Tak, panie. Tak jest.
Słucham?
Gotów. Robi się.
Tak, panie. Tak, wodzu.
Do usług. Robi się.
Słucham, wodzu. Rozkaz, rozkaz.
Na rozkaz. Rozkaz.
Na rozkaz. Na rozkaz. Tak, panie. Na rozkaz. Tak jest. Jazda. Tak, panie. Jasne. Robi się.
Tak. Na rozkaz.
Do usług.
Marsz! Tak. Na rozkaz.
Gotów. Tak jest. Tak jest.
Na rozkaz. Tak, panie.
Do usług. Na rozkaz.
Tak. Rozkaz.
Na rozkaz.
Tak.
Do usług.
Atakować!
Jazda!
Na rozkaz. Natychmiast. Marsz!
Na rozkaz. Tak, wodzu.
Drogę!
Do usług. Marsz!
Do usług. Rozkaz!
Robi się! Tak, tak jest! Marsz!
Słucham, panie.
Na rozkaz. Jasne. Jasne.
Na rozkaz! Rozkaz!
Naprzód!
Na rozkaz. Tak jest.
Tak, tak, wodzu, tak, wodzu, wodzu.
Na rozkaz.
Na rozkaz. Jazda! Na rozkaz. Tak jest. Tak, wodzu. Gotów. Tak, panie. Do usług. Tak, wodzu.
Słucham, panie. Rozkaz!
Tak. Naprzód!
Do usług. Rozkaz.
Tak, panie. Tak, wodzu. Na rozkaz. Chętnie! Do ataku! Tak jest. Tak, wodzu.
Tak? Rozkaz! Tak, wodzu, na rozkaz! Marsz, marsz!
Gotów. Marsz!
Tak, panie. Dobrze. Na rozkaz. Tak jest.
Gotów. Tak jest. Robi się.
Słucham? Tak, wodzu.
Na rozkaz. Jazda!
Na nich!
Słucham dobrze. Natychmiast.
Tak, panie.
Na rozkaz!
Słucham wodzu. Natychmiast.
Tak, panie. Robi się!
Tak, panie. Natychmiast.
Słucham? Marsz!
Gotów. Naprzód! Naprzód!
Na rozkaz. Tak, panie.
Tak, tak jest. Na rozkaz.
Naprzód!
Marsz, marsz.
Słucham, panie. Się. Rozejść się! Dzielić się! Tak jest! Rozdzielić się!
Słucham. Robi się.
Atakujcie ich!
Atakować!
Na rozkaz. Tak jest, na rozkaz.
Z przyjemnością!
Na rozkaz. Robi się.
Atakujcie
Na rozkaz. Na rozkaz.
Atakować!
Gotów. Na rozkaz.
Tak, panie. Na rozkaz. Tak, panie.
Tak, panie.
Naprzód! Atakujcie ich!
Do usług.